Witam serdecznie, kochani moi, z tej strony Dawid z kanału Prowadzi mnie Bóg. Kochani moi, dzisiaj tak pokrótce, bo nie zajmę wam dużo czasu, ale chciałbym powiedzieć wam coś, co poruszyło mnie. Oglądałem kiedyś kanał pewnego gościa, który tam czytał jakieś zapisy dzienników oficerów tam nazistowskich. Tak, czytał je. Tam można było w- posłuchać z tych tekstów, które on czytał, naprawdę rzeczy przeróżne. Na temat jakichś podziemnych miast budowanych być może w okolicach, nie wiem, pierwszej, może drugiej wojny, ale jakieś głęboko pod ziemią miast normalnie, miast, tam jakieś tunele były, o jakichś takich dziwnych istotach, które zamieszkiwały tam te tereny, być może jakichś jaszczuroludzi albo jakichś innych. Słuchałem tego z ciekawości też być może. I ten człowiek czytał pamiętniki Bartnika, czy tam jakieś inne, co to tam jakieś cuda, dziwy, dla wielu oczywiście segment teorii spiskowych. I dzisiaj, i dzisiaj posłuchałem sobie, bo algorytm mi pod-, podesłał jego filmik, a nie oglądałem jego filmów już długo, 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 długo. To tak zacząłem oglądać jego i nie, nie, nie trwało to długo, ale podczas pandemii. Dzisiaj tak algorytm podrzu-, podrzucił mi jego filmik, nie pamiętam już tytułu, ale zaczął rozmawiać i mówił coś o dacie szesnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego, że coś się może stać. Może to być chyba najazd ruskich tam na obwód kaliningradzki? Jeżeli się nie mylę. Albo coś w tym stylu. Mniejsza z tym, bo nie to mnie urzekło. Yy, nawet nie urzekło, przepraszam, złe słowo. Nie to zwróciło moją uwagę, nie to rozdra-, rozdraż-, rozdrażniło mnie, ale wszedł w kanon tak zwanych teorii spiskowych i zaczął mówić coś o no, roku dwa tysiące trzydziestym trzecim, trzydziestym drugim i mówił coś o oni, jak on to nazywał, o oni, czyli pewna grupa jakichś ludzi, być może, nie wiem, rządzących, władców, że oni znowu dojdą do jakiejś władzy, że będzie, no może być na tej ziemi jakiś horror. I to powiedział on. A najlepsze było to, że wszedł na ten kanon teorii spiskowych, jak to powiedziałem przed chwilą, i powiedział, że no, bo ci czytający Pismo Święte, to nie są jego dosłowne słowa, nie chciałbym obrazić, tylko powiedział, że oni mają swój koniec świata wtedy, w tym dwa tysiące trzydziestym trzecim roku, bo ma ich Bóg Jezus przyjść.
I tą datę sobie jakoś upa- upatrzyli. Ale że są to teorie spiskowe, że słuchajcie, gościu, który mówi mi o jakichś podziemnych miastach, gościu, który mówi mi o jakichś człekokształtnych istotach, jakichś jaszczurach albo jakichś bytach, które są w tych podziemnych <laughs> miastach, mówi, nazywa teorią spiskową Biblię i powtórne przyjście naszego Zbawiciela, które będzie tuż, tuż, no, odebrało mi to mowę. W jednej chwili, jak gdzieś tam jeszcze miałem nawet do tego gościa jakiś taki szacunek, respekt po prostu za to, że czyta, że przekazuje to, bo nie odrzucam tego wszystkiego też to, co on mówi jak najbardziej, bo wiemy, że mamy nasienie węża na tej ziemi też. My jako ludzie nie jesteśmy jedynym gatunkiem tutaj. Co też zresztą pisze w Piśmie Świętym, ponieważ Bóg już na samym, na pierwszych kartach, na samym początku yy, wprowadził nieprzyjaźń między potomstwem jego, kogo? Szatana, a potomstwem jej, czyli Ewy. W tym przypadku z Adama i Ewy, czyli nas. Czyli nas. Nieprzyjaźń. Czyli jest tak zwane plemię żmijowe, o którym mówi Jezus Chrystus i Jan Chrzciciel, Chrzciciel również podkre- podkreślał to, że jest plemię żmijowe, nasienie węża. I to nie są tak do końca <laughs> ludzie, a przynajmniej nie tacy jak my. No ale żeby tkwić w kanonie teorii spiskowych i żeby nazwać teorią spiskową <laughs> powrót naszego Pana, no to już trzeba mieć naprawdę tupet. To już trzeba mieć tupet i powiem wam szczerze, że no nie tyle co... Czy uraziło mnie to troszeczkę, no zbiło mnie to troszeczkę tak z tropu jednak, nie? Ponieważ tego klienta kiedyś tam słuchałem, oglądałem, a tutaj nagle mi wyjeżdżasz z czymś takim. A tak naprawdę, kochani moi, nie wiem czy wiecie, ale chyba teorie spiskowe powstały chyba około tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku i C I A stworzyło pojęcie teorie spiskowe. Dla, dlaczego? Chodziło o zabójstwo Kennedy'ego przecież i kto to zrobił? Oswald? Oswald? I była opinia publiczna przedstawiana, która mm, głosiła, że ponad pięćdziesiąt, grubo ponad pięćdziesiąt procent ludzi wierzyło w to, że to nie był yy, pojedynczy, przepraszam, no pojedynczy atak no to był, ale że za tym stała nie jedna osoba, ale że to było tak zwane królobójstwo, że to było wszystko ukartowane, dlatego że Kennedy powiedział tam być może chyba kilka słów za dużo. Pamiętam, że kiedyś wypowiedział się o tym, że mówimy stanowcze nie mm, ukrytym jakimś tam grupom, elitom. Mówimy stanowcze nie stowarzyszeniom, które są tam zakryte gdzieś, których działania nie są jawne, a są na naszą szkodę. Mówimy im stanowcze nie. No i po jego wypowiedzi, no, był headshot chyba, nie? Czy może nie headshot, nie wiem. Ale gdzieś w okolicy głowy chyba był strzał. No i amerykańska ludzkość zda- zdawała sobie z tego sprawę, że to był ewidentny zamach, ale nie przez jednego człowieka, tylko że to było ukartowane przez grupy ludzi, którym ten prezydent wtedy podpadł. No i oczywiście C I A nie chciało, aby to weszło do jeszcze większej opinii publicznej niż było, no to nazwali to teorią spiskową. No przecież jak to? Powiedzieliśmy wam, że to był jeden człowiek. Jeden człowiek targnął się na życie jego. No i co teraz? To wy nie wierzycie nam? Przecież jak możecie nam nie wierzyć? My powiedzieliśmy wam, jak to był jeden człowiek, to był jeden człowiek. Koniec, kropka. Więc czego wy doszukujecie się prawdy? Foliarze, spiskowcy. No i tak zaczęła się jazda z teoriami spiskowymi. Problem polega na tym, moi drodzy, że teorie spiskowe mają za zadanie ośmieszać prawdę. Mają za zadanie ośmieszać prawdę. Po prostu. Nie badaj tego sam, nie myśl nad tym, nie zastanawiaj się, przyjmuj to, co my mówimy tobie, to, co my przekazujemy tobie. Masz to do siebie przyjąć i tak, i tak ma być. No przecież tak samo jak w Polsce, no nie musimy wychodzić za podwórko polskie, żeby się dowiedzieć, co się stało z, An- z Andrzejem Lepperem. Jeżeli twierdzisz, że został zamor- zamordowany, to jesteś teoretykiem spiskowym. No przecież jak to? Przecież on popełnił samobójstwo. To wy nie wiedzieliście, że Andrzej Lepper popełnił samobójstwo? No przecież jemu było strasznie źle. Był biedny, miał ma- małą pensję, politycy w ogóle są biedni, no na pewno źle mu się żyło, naprawdę to... Przecież dlaczego on miał żyć? Przecież jemu tak się źle żyło, że postanowił popełnić samo, samobójstwo. Jeżeli myślisz, że jest inaczej, jesteś teoretykiem spiskowym, kochani moi. Przecież, no, przecież jak ktoś, kto zarabiał dobrze, chodził na solarium non stop, jeździł sobie na wakacje, ktoś, kto żył na stopie naprawdę znacznie wyższej jak ktoś taki jak ja, I popełnił sobie od tak nagle samo, samobó- <laughs> samobójstwo. A jakiś czas przedtem, i to do dzisiaj jest to nagranie, bodajże się nazywa osiem minut, które zamordowało Andrzeja Leppera, gdzie nazwiskami mówił, między innymi tam wyjawniał Kaczyńskich, Tuska, ich łapówki. To ile poprzyjmowali pieniędzy, ja tylko widziałem <laughs> Tuska, jak siedział i tak się patrzył. Już to było pewne, oczywiście, że nagle Andrzej Lepper zachce się, yy, tak, zachce popełnić samobójstwo. No przecież to jest niemożliwe, przecież żeby ktoś do niego przyszedł i go sprzątnął, nie? Dlatego, moi drodzy, no, teorie spiskowe, no oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że są takie teorie spiskowe, które są wręcz nie do przyjęcia. Jedną chyba z największych teorii spiskowych, jakich znam, to są kosmici, U F O. To, że człowiek chodził po Księżycu, to jest największa chyba teoria spiskowa. To, że człowiek się wziął od małpy, to dopiero teoria spiskowa. Nigdy nie, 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 nie przedstawili takich <laughs> dowodów przecież. Na kształt Ziemi nie będę teraz wchodził przecież, bo to nie tędy droga. To dopiero jest matka teorii spiskowych, ale jakże popularnych w ostatnim czasie, w ostatnim czasie, w sumie to od lat. No ale to nie tędy droga, to jest kolejny temat do podziału jak najbardziej. Oczywiście trzeba strony skonfliktować, podzielić, bo pamiętajcie, że narodem podzielonym kontroluje się znacznie łatwiej niż narodem zjednoczonym. Nawet jeśli to jest prawda, to trzeba ją podzielić. I dodać tutaj do prawdy trochę jadu i tutaj do prawdy trochę jadu. Trochę tu kłamstwa, trochę tu kłamstwa. I jest konflikt. I zaczynamy się żreć między sobą, kłócić się między sobą. No ale tak czy owak, wiecie, kochani, no w sumie rozumiem tego jego mościa, który rzekł, że to teoria spiskowa, że oni tam mają te swoje teorie spiskowe w dwa tysiące trzydziestym trzecim czy tam drugim, że ma przyjść ponownie Chrystus, bo ponieważ od jego śmierci mija dwa tysiące lat, jak to jest w proroctwach, jak to jest przepowiadane, to oni mają swoje wtedy daty. Swoją drogą to dziwne jest, że no dobrze, to my mamy swoje daty przyjścia naszego Pana i to niedokładne, tylko widełki, jak przedstawiałem to też, powołując się na linki kanałów innych braci, którzy moim zdaniem dostali poznanie od Boga, wlicz, wliczam w to siebie, gdzie Jezus po mnie przyszedł, gdzie wyciągnął mnie, o czym mówię w, świad- w moim świadectwie, który jest pierwszym moim filmem. Kochani moi, gdyby nie to wszystko, gdyby nie to, że mój Bóg mnie ocalił, nasz Bóg, gdyby nie to, że miałem swoje sny, Powiedziałbym wręcz, że wizje podczas snów. Gdyby nie to wszystko, gdyby nie te doświadczenia duchowe, których doświadczam od dwa tysiące dwudziestego roku, pomijając ten pierwszy sen, który tam miałem być może około siedmiu do do dziesięciu lat, o którym zapomniałem na lata i tak dopiero gdzieś faktycznie około dwa tysiące dwudziestego roku nagle przyszedł mi ten sen do głowy, czyli jakieś takie przypomnienie, że to się zaczyna dziać. Gdyby nie to wszystko, gdyby nie te moje doświadczenia duchowe, będąc już trzeźwym, gdyby nie to wszystko, to moi drodzy, nawet bym się nie wziął za nagrywanie tego kanału, bo to ja poczułem wewnątrz siebie, że to Bóg nasz chce, żebym to robił, żebym powiedział o moim świadectwie i żebym przekazywał to, co sam wiem, to, czego się sam uczę. Bo to, że ja mówię wam, to jest jedno, ale ja sam się też tego uczę. Ja sam się uczę o Bogu, ja cały czas zdobywam tą wiedzę, moi drodzy, tylko ja po prostu o tym mówię, pokazuję wam to. Jestem taki sam jak wy. Nikim więcej. Jestem grzesznikiem, który popełnia błędy, ale którego Bóg obudził, wyciągnął z tego, dlatego mówię o pewnych sprawach. Oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że będę pewnie niezrozumiany, wyśmiewany, wytykany palcami. To mnie nie przeszkadza, kochani. W świetle tego, kogo, tego, co się ma wydarzyć oraz tego, kto nadchodzi, to tak naprawdę te takie wyśmiewanie się to, to jest takie, no, no nie wiem, jakby to powiedzieć, takie, taka mała, taka mała lekka fala o taki wielki głaz. Mała taka lekka fala na taki gigantyczny <laughs> głaz. To, to, co mi ma mi to, co ma mi to zrobić? No nic mi to nie zrobi, kochanie. Swojego doświadczyłem, swoje wiem, swoje widziałem, doświadczyłem świata duchowego. Dlatego też ktoś mi, jeśli ktoś mi mówi, że nazywa to teorią spis-, spiskową powrót naszego Pana, a jeszcze jak jakiś ateista mi zacznie o czymś mówić, po prostu mogę nie mieć słów, żeby mu przekazać to, co wiem. Może tak, może tak być. No ale nikt mi nie wmówi, że Boga nie ma. Moi drodzy, zresztą sami też wiemy, nawet z proroctw, proroctw trzech wojen światowych Alberta Pike'a, to również i ateizm zostanie usunięty, bo szatanowi już nie będzie potrzebny, ponieważ będzie grunt pod, już jest przygotowywany grunt pod przybycie antychrysta, a to będzie człowiek polityki. To będzie człowiek polityki. On będzie mówił mądrze, on będzie mówił dobrze, on będzie chciał dla nas dobra. Zaraz będzie jeden światowy rząd. To dopiero teorie spiskowe. A co powiedział Morawiecki w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? Panie i panowie, przed nami wyłania się nowy porządek świata. On to wam powiedział w twarz. A wy dalej myślicie, że to jakieś spiski? Swego czasu się dowiadowali ludzie O zjawisku pedofilii w ramach, w obrębie tam celeb, celebrytów, zwłaszcza Puffa Didiego, Puff Diddy, czy Puff Daddy Diddy, jak go zwał, tak zwał. No moi drodzy, to, to co wyciekło do społe- społeczeństwa, to jest kropla w morzu. Ja już nie będę mówił o Epsteinie, o jego wyspie, o tym, że tam celebryci zjeżdżali, gwiazdy świata muzyki, polityków, tam nagrywali sekstaśmy i trzymali je po to, żeby szantażować nimi tych polityków albo innych. Rozum-, <laughs> rozumiecie to? To jest pedofilia, poziom, no nie no, poziom hard albo max jest jeszcze gorszy, jest jeszcze inny, nie? No ale to nie teraz o tym mowa, zresztą mówić o tym jest naprawdę bardzo ciężko, bo krzywda jaka się spotyka dzieci, moi drodzy, to, to jest, to nic tylko się modlić za te najmłodsze dusze, które są tu chwilę naprawdę, bo nic tylko prosić o to, żeby nasz Pan przyszedł jak najprędzej, ponieważ tyle zła, tyle co się dzieje zła. Ale to są krople w morzu, co przechodzi do opinii publicznej. Przechodziłoby więcej, tylko opinia publiczna nazywa to teoriami spiskowymi, bo nawet nie dopuszcza do siebie, że byłaby to prawda. Nawet nie dopuszczają do siebie, że byłaby to prawda. Jak żeby tak można było dzieci na żywca rozcinać w, poł- w połowie, na ołtarzach dla Bala poświęcać je, dla Molocha. Przecież to było praktykowane od, tysi- od tysięcy lat. I to jest praktykowane też do, też do dzisiaj. A żeby było śmieszne, to jakiś czas temu niedaleko Watykanu postawiono posąg Molocha. Dlaczego koło Watykanu akurat? No szkoda, że nie jeszcze w Watykanie, skoro już tam i tak jest pełno bałwochwalstwa, obrazów i figur, do których się modlą. No, pomnik Molocha. W Szczecinie miał powstać swego czasu, chyba jeszcze około dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pomnik Bafometa. No, no dzięki Bogu do tego nie doszło, bo petycja już szła przecież, nie? Chcieli koło placu zabaw gdzieś tam postawić pomnik tego <laughs> ba- Bafometa. No śmiech na sali. To nawet nie jest śmiech na sali. To jest, gro-, to jest groteska, to jest śmieszne, a zarazem straszne. No, Lucyfer pomału wychodzi. Szatan wy-, wypływa niczym coś na G, na wodzie. No i grunt pod antychrysta jest przygotowywany i to ma wszystko, moi drodzy, podłoże militarne i podłoże polityczne. Tak, polityczne. I zaczęło się to moim zdaniem bardzo przyspieszać od konfliktu Izrael-Iran, gdyż Izrael samozwańczy naród wybrany. Nie uważam, żeby ten lud był narodem wybranym. Nie uważam, a z tego co wiem, to oni zostali tam założeni bodajże w pięćdziesiątym ósmym roku, albo w czterdziestym ósmym, albo pięćdziesiątym ósmym.
Z ramienia rodziny Rothschild. A wiemy, kim oni są. Och nie, tu znowu kanon teorii spiskowych. Rothschild, Rockefeller, Morgan, najbogatsze żydowskie rodziny. Kult kazirodztwa, bo przecież oni się rozmnażają tam między sobą, żeby majątek nie rozeszedł się po innych. Poczytajcie sobie o tym, posłuchajcie sobie, materiałów jest pełno, tylko że ludzie w to nie wierzą, bo zostało to okrzyknięte czym? Teoriami spiskowymi. No przecież jak żeby kilka rodzin mogło rządzić na, na całej ziemi? A kto im te, pie, te, te pieniądze daje? Ten splendor cały, tą chwałę tutaj ludzką. No kto im to daje? Komu służą? Masoneria i tak dalej. Dopiero teraz, od kilku lat wychodzi masoneria na światło dzienne dla większości ludzi, a ludzie się zastanawiają, masoneria? Hmm, coś słyszałem, ale nie tak do końca wiem. No pewnie, że nie wiesz, bo się tym nie interesujesz, że są to pachołki szatana na ziemi. Sami mówią o tym, a w masonerii no, <laughs> większość aktorów w Hollywood należy do ugrupowań lóż masońskich. I mówią o tym samym. Między innymi Ash, Ashton Kutcher już się z tym nie kryje. Oni inni się w ogóle z tym nie kryją. Zaraz. Masoneria? Hollywood? Pachołkowie szatana? Pionki jego? Mięso armatnie? Co oni mają wspólnego z Hollywoodem? Kurde, zaraz to zaczną łączyć, że te filmy, to wszystko, to jest ta szatanokultura. Mógłbym o tym mówić znacznie dłużej, ale zakończę już to. Jest też już wieczór, trzeba iść pomału spać. Jutro kolejny dzień. Wstajemy ciężko pracować, bo z czegoś trzeba żyć. Dobrze mi się mówiło, dobrze mi się rozmawiało teraz, przepraszam, mówiło do Was w formie monologu, no bo jak? Cieszę się, że jesteście, że słuchacie tego. Jeżeli tak jest, to dziękuję bardzo. Jeżeli uważasz, że pomogło Ci to w jakimś stopniu, to podziel się tym materiałem z kimś, podaj go dalej, zostaw komentarz dla zasięgu, łapka w górę. Bardzo proszę i subskrybuj kanał, jeżeli jeszcze tego nie czynisz. A ja Tobie dziękuję bardzo i błogosławię w imieniu naszego ukochanego Zbawiciela Jezusa Chrystusa, którego, jak podkreślam, powrót już jest bardzo, bardzo bliski. Z Bogiem. Cześć.